Witam Państwa na plantacji pomidora gruntowego dla przemysłu. Odmiana bardzo wczesna na całym polu. Na tym samym polu robimy cały czas filmy dla Państwa.
Nazywam się Piotr Borczyński. Od dwudziestu pięciu lat jestem doradcą upraw warzywniczych. Pracuję w Kujawsko-Pomorskim Ośrodku Doradztwa Rolniczego w Minikowie, oddział Zarzeczewo.
Proszę, wyglądają w tym momencie redliny, już bardzo, bardzo rozwinięte, kwitnie po paręnaście gron na roślinie. Pierwsze grona są praktycznie całe zawiązane. Tutaj akurat sięgało troszeczkę wody z truskawek, więc te rośliny dolne liście nie są delikatnie przymdlone. Natomiast producent zastanawia się, co zrobić, czy podlewać, czy nie. Zapowiadają deszcze, więc ja bym się chwileczkę wstrzymał. Zabezpieczył tą plantację przed zarazą ziemniaka preparatem Ridomil z miedzią w stężeniu zero przecinek trzy procent. Myślę, że w granicach czterystu litrów wody na hektar tutaj powinno wystarczyć, ponieważ są pierwsze grona zawiązane. Dorzuciłbym do mieszaniny preparat Biokal, który wywołuje krążenie wapnia w roślinie, żeby nie było suchej zgnilizny wierzchołkowej, żeby było lepsze pobieranie wapnia. I jeżeli, proszę Państwa, do środy, czwartku nie popada, należałoby tą plantację zacząć nawadniać. Do mieszaniny Ridomilu miedzianu dorzucamy również zero przecinek dwa do zero przecinek trzy litra na hektar preparatu Protektor w celu takim, że jak przyjdą deszcze, żeby nam nie zmyło mankozebu z Ridomilu i miedzi, e, która jest preparatem kontaktowym, e, która chroni przed e, bakteriozami. Witam Państwa na plantacji pomidora gruntowego dla przemysłu, posadzonego pod kombajn. Ta sama plantacja co e, ostatnio. Zaraz Państwo zobaczycie, jak wygląda plantacja. E, rozrost bardzo dobry, rośliny się zeszły, e, bardzo ładnie zaczęły kwitnąć. E, jest trochę chwastów do usunięcia. E, kwestia, trzeba po prostu przejść i e, to wyciągnąć ręcznie, bo już są za duże, żeby cokolwiek z nimi zrobić, jeżeli chodzi o chemię. Proszę Państwa, bardzo silny rozrost, aczkolwiek popadało trochę, są dość wysokie temperatury, jest gleba wilgotna, więc można byłoby rozsypać jakąś saletrę wapniową w ilości jakieś trzysta kilogramów na hektar, ewentualnie saletrę amonową w ilości około sto pięćdziesiąt kilogramów na hektar i zabezpieczyć rośliny przed chorobami grzybowymi i bakteryjnymi, przede wszystkim przed zarazą ziemniaka, ale myślę, że przede wszystkim teraz przed alternarią.
Myślę, że jakieś kontaktowe preparaty typu Ditane z dodatkiem miedzi i jeszcze w tym momencie kristalon zielony, ponieważ jeszcze nie ma zawiązków owoców, można tutaj dodać. Następnie będziemy próbowali robić zabiegi z wapniem, bo będą zawiązane pierwsze owoce, żeby tutaj nie było problemu z suchą zgnilizną wierzchołkową. Zapraszam do kolejnych realizacji na tej plantacji pomidora, jak również na innych plantacjach warzyw gruntowych.